Cześć, Tomek z tej strony, od Kelnera do Milionera.pl. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, czego możemy się nauczyć od jaskiniowców, czego Wy się możecie nauczyć od ludzi, którzy żyli kiedyś i bardzo dawno temu, jakie benefity można zyskać, stosując fajne metody, o których powiem w dalszej części filmu, no i jak możemy się uchronić od wielu problemów, które na nas czyhają. I nie będzie to stricte film o zarabianiu pieniędzy, bo mój kanał, mój blog jest w dużej mierze o tworzeniu biznesu, o zarabianiu pieniędzy, ale będzie to film, który pozwoli Ci zyskać dużo i dzięki temu mieć więcej czasu, więcej zarabiać i być osobą zdrowszą, a w perspektywie długiego czasu jest to nawet ważniejsze od posiadania dużej ilości pieniędzy, do czego Cię zaraz przekonam. Na początek statystyki, bo żyjemy w trudnych czasach, które starają się nam do głowy wbić wiele, powiedziałbym, nieprawdziwych rzeczy, delikatnie mówiąc. Jesteśmy straszeni różnymi chorobami, jeżeli chodzi o media i tak dalej. A nasza uwaga jest odwracana jednocześnie od rzeczy mega ważnych, które mają o wiele większy wpływ na nasze zdrowie i nasze życie. I teraz statystyki i za chwilę będziecie wiedzieli, o co chodzi. 70 tysięcy osób rocznie w Polsce umiera przez palenie papierosów, tak? Plus 8 tysięcy przez bierne palenie papierosów, czyli jeżeli ktoś pali przy dzieciach, przy znajomych, przy rodzinie, to jeszcze dodatkowo 8 tysięcy ludzi ginie przez coś takiego. Czyli mamy prawie 80 tysięcy rocznie przez papierosy. 40 tysięcy osób w Polsce ginie przez zanieczyszczenia powietrza, no głównie przez smog, który w naszym kraju jest ogromny. 40 tysięcy osób rocznie. 30 tysięcy osób ginie przez cukrzycę w Polsce. Na świecie 4 miliony ludzi umiera przez otyłość, a chorych na otyłość jest 700 milionów osób. I 17 tysięcy osób rocznie jeszcze ginie w Polsce przez alkohol, przez problemy związane z piciem alkoholu. I teraz w ciągu ostatniego pół roku podano, że w Polsce zginęło przez koronawirusa jakieś 1731 osób. To jest chyba za pierwsze 5 miesięcy, odkąd wirus zaczął być modny. I teraz jakby dane pokazujące to, kto umiera na wirusa, tak naprawdę są bardzo zawyżone, bo choruje na koronawirusa mnóstwo ludzi i większość osób, które zmarły mając COVID-a, no jednak miały wiele innych schorzeń współistniejących, o czym nawet informuje ministerstwo, także śmiało można założyć, że o wiele mniej osób gdzieś tam zmarło przez wirusa. I teraz nie o to chodzi w tym filmie, żeby mówić, czy wirus jest zły, czy jest dobry, czy maseczki trzeba nosić, czy nie. Na to każda inteligentna osoba po wyciągnięciu wniosków z takich statystyk jakie ja tu podałem, które można znaleźć w Google'ach, jest w stanie sobie łatwo odpowiedzieć, co jest groźne, a co nie. No ale właśnie, co jest groźne? Jak widzisz, zabija nas, zagrożenia, które na nas czekają, są o wiele większe niż jakieś wirusy i są to zagrożenia niesione przez współczesny świat w dużej mierze, bo zanieczyszczenia powietrza, alkohol, papierosy, styl życia zabijają na świecie miliony ludzi, a wielu z nas jest często przerażonych boi się rzeczy, które są kompletnie nieadekwatne do tego, jaka jest rzeczywistość. I mówiąc więcej, idąc dalej, zadbanie o aspekty życia, które tutaj wymieniłem, tak, czyli nie palenie, nie picie, dbanie o zdrowie, o czym będzie zaraz, o konkretnych trzech metodach, których możemy się nauczyć od jaskiniowców, powodują, że jesteśmy też o wiele bardziej odporni choćby na niektóre wirusy. Ale okej, czym to wszystko, ta cała panika skutkowała, tak? Biznes przeniósł się do sieci, ludzie się boją, wiele firm upadło, gospodarka naprawdę ucierpiała i firmy typu Amazon mega, mega zyskały, tak? I taka jest sytuacja, warto o tym wiedzieć, warto sobie nawet taką sytuację wykorzystać, ale warto zwrócić uwagę na styl życia, tak? Bo jest coś takiego jak syndrom gotującej się żaby. I o co tutaj chodzi? Otóż my żyjemy teraz sobie w 2020 roku, gdzie powinno się siedzieć w domu jak najwięcej, nie spotykać z innymi ludźmi i jest inaczej zupełnie niż jeszcze rok temu. Ale jak było kilkadziesiąt lat temu, jak było kilkaset lat temu, jak było kilka tysięcy lat temu. Otóż my, ludzie, nie jesteśmy genetycznie przystosowani do życia przed ekranem komputera, do trybu siedzącego ciągłego, do jedzenia przetworzonej żywności, dużej ilości cukru, do jedzenia zbóż, szczególnie zbóż, które zostały bardzo zmodyfikowane w ostatnich kilkudziesięciu lat. I summa summarum znaleźliśmy się w otoczeniu, które jest dla nas kompletnie nienaturalne. Mamy wszystko pod nosem, nadmiar wszystkiego, nie musimy w ogóle używać naszego ciała do wysiłku fizycznego. Jeżeli coś nas boli, możemy wziąć tysiące pigułek, a tak nigdy nie było. Mówi się, że gatunek ludzki istnieje od 200 tysięcy lat, a tak naprawdę istniejemy odkąd się pojawiło życie na naszej planecie, bo ewoluowaliśmy cały czas do tego momentu, w którym jesteśmy, a ostatnie, powiedziałbym, kilkaset lat, czy nawet kilkadziesiąt, kompletnie wywróciło nasze życie do góry nogami i nasze ciała nie są przystosowane. I jesteśmy właśnie taką gotującą się żabą, która nie zauważa zmiany otoczenia, ale temperatura rośnie i nagle znajdujemy się w sytuacji, gdzie nie mamy siły już walczyć często z tym, co nas otacza i z tym, co jest nienaturalne, tak? Z tym, co jaskiniowcy tytułowi mieli jakby w zupełnie innej formie dostarczone niż kiedyś, tak? Jak to było u mnie? Ja przyznam się szczerze, tak? Bałem się o tym mówić, ale wybrałem się jakiś miesiąc czy dwa temu do psychiatry, ponieważ cierpiałem dość wciąż, tak? Bo o tym już mówiłem kiedyś, na stany depresyjne, na bezsenność, ogólnie na bardzo takie złe samopoczucie psychiczne. Plus mam też duże problemy z zatokami, przeszedłem 7 operacji, ciągłe stany zapalne, plus właśnie problemy z samopoczuciem i tak dalej. Od wielu lat na to cierpiałem i starałem się temu zawalczyć. Uprawiałem sport, co pomagało oczywiście, ale cały czas nie mogłem sobie pomóc. I teraz laryngolog faszerował mnie sterydami, służba zdrowia przeprowadziła na mnie 5 operacji, 2 robiłem prywatnie i summa summarum laryngolog faszerował mnie właśnie sterydami. Psychiatra chciał mnie nafaszerować antydepresantami, jak się pojawiłem u psychiatry niedawno. I jak rozmawiałem z psychiatrą, to powiedział, że przepisze mi leki na bezsenność i one mają takie, takie skutki uboczne, po tych mogę prowadzić. Leki antydepresyjne też mają kolejne skutki uboczne. I ten pan, który był psychiatrą, z którym rozmawiałem, popatrzyłem tak sobie na niego i on był bardzo otyły. Widać, że był tak niezdrowo otyły. Powiedział nawet, że brał antydepresanty podczas rzucania palenia. I zaświeciła mi się wtedy w głowie czerwona lampka. Skoro on mi chce przepisać tyle lekarstw na to, że ja się źle czuję, plus jeszcze lekarstwa od laryngologa, no to ja stwierdziłem, że biorąc te wszystkie leki, to będzie już kompletne zniszczenie mojego zdrowia. I nie zgodziłem się, nie przyjąłem recepty, powiedziałem dziękuję. I wtedy miałem taki impuls do zmiany mojej diety, ponieważ od dłuższego czasu bardzo dużo słyszałem o diecie paleo, o diecie keto, ketogenicznej, ogólnie o efektach, które przynosi zmiana diety. I o tym powiem zaraz. Ale nawiązując właśnie do tego, co się dzieje, do tego syndromu gotującej się żaby, świat tworzy bardzo wiele problemów, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Problemów w postaci właśnie depresji, złego samopoczucia, otyłości, cukrzycy, tego, że jesteśmy słabsi, bo nie uprawiamy sportu. I świat tworzy ogromną ilość schorzeń, styl życia, tak? To jest ten syndrom gotującej się żaby, a następnie stara się nas wyleczyć wieloma różnymi pigułkami czy lekarstwami, które może gdzieś tam kamuflują wszelkiego rodzaju skutki tych schorzeń, ale nie sprawiają, że przyczyny tych schorzeń są eliminowane, bo żyjemy w świecie takim, jakim żyjemy, który niestety nasze ciała w dużej mierze niszczy. I teraz, żeby nie było, ja nie jestem przeciwnikiem leczenia tradycyjnego, tak, czyli medycyny i leczenia się w szpitalu. Nie o to chodzi. Ja nie jestem osobą, która chce być jakimś znachorem czy tego typu kanały prowadzić. To nie jest moja bajka. Ja jestem od zmiany życia na lepsze i dzielę się z Wami moimi sukcesami, jeżeli chodzi o zmianę życia na lepsze. I trzeba korzystać z tradycyjnej medycyny, ponieważ żyjemy w świetnych czasach, że jeżeli złamiemy rękę, no to nie jest to problem. Tak kiedyś oznaczało to śmierć. Dzisiaj robimy sobie prześwietlenie, dostajemy gips, parę tygodni, jest po sprawie, tak? Chcemy sobie wyrwać ósemkę zęba, co mnie czeka wkrótce. No i też jest to dość prosty zabieg, podczas gdy kiedyś niestety były to rzeczy no bardzo, bardzo <laughs> utrudniające życie. Mamy antybiotyki i tak dalej, i tak dalej. Medycyna jest genialna, żyjemy w świetnych czasach, tak? Warto o tym pamiętać, ale nie można zapominać, że do pewnych schorzeń medycyna nam uratuje życie, tak? W pewnych sytuacjach, ale my musimy o nasze ciała zadbać, ponieważ są one przystosowane jednak do zupełnie innego świata. I teraz podam Wam trzy metody, <laughs> już do tego w końcu dochodzimy, od jaskiniowców, które pomogą Wam usprawnić Wasze zdrowie, życie, żyć dłużej, mieć więcej czasu na tworzenie biznesu i cieszenie się życiem. Ok, punkt numer 1 to przede wszystkim dieta. Dieta, dieta, jeszcze raz dieta. O tym już zacząłem mówić w tym filmie. Ja po wizycie u psychiatry stwierdziłem, że koniec i przeszedłem na dietę paleo. Powiedziałem sobie dość, ponieważ zbyt wiele lat się męczyłem i za dużo dobrego słyszałem o zmianie diety. I teraz ja tu nie będę się może wchodził stricte w dietę paleo, powiem tylko takie ogólne założenia, na czym ona polega. Polecę Wam dwie fajne książki. Pierwsza to jest Dieta paleo po polsku. Szybkie cięcie, bo mnie listonosz odwiedził. Jeszcze raz przypominając, książki Paleo Dieta Robb Wolf i Paleo Dieta po polsku. Naprawdę świetne książki, jeżeli chodzi o teorię paleo diety. Wyjaśniają, jak działa nasz organizm, no i podają też bardzo fajne przepisy. Polecam sobie to przejrzeć. Ale jeżeli chodzi o podstawy diety, podstawy diety paleo, czyli diety właśnie jaskiniowców, powiedziałbym, że dieta jest jednym z kluczowych czynników, jeżeli chodzi o to, czego możemy się nauczyć od tytułowych jaskiniowców, czyli od ludzi pierwotnych, tak? Od takich ludzi, którzy żyli przez większość czasu, w jakim nasz gatunek urzędował na tym świecie, no i żywiliśmy się określonymi pokarmami, tak? I nie były to chipsy, nie były to słodycze, nie były to słodkości czy cukier, nie była to mąka i były to bardzo, bardzo konkretne i wartościowe pokarmy. Dieta paleo przede wszystkim opiera się na wykluczeniu zbóż, ponieważ zboża, szczególnie pszenica, ale inne zboża też bardzo, bardzo szkodzą nam, powodują stany zapalne i powodują tak zwane uszkodzenie jelit. I tego wiele osób nie dostrzega i to będzie bardzo różnie działało na różne osoby, w zależności od sytuacji osobistej, jakby tego, jak nasz organizm reaguje, ale też od ilości spożywanych i rodzajów zbóż, ale ogólnie zboża w tej diecie są wykluczone.
Kolejna sprawa to jest to, że dieta ta opiera się na żywności nieprzetworzonej, czyli jemy proste potrawy, na przykład warzywa, mięso i tak dalej, i tak dalej. Z założenia unikamy cukrów i żywności przetworzonej. Jest to dieta bardzo niskowęglowodanowa, czyli unikając pieczywa, makaronów, tak, wszelkiego rodzaju słodkości, z automatu wykluczamy większość węglowodanów i węglowodany dostarczamy tak naprawdę przez wszelkiego rodzaju warzywa i tak dalej, i tak dalej. I to jest całkowicie wystarczające dla naszego zdrowia. Kolejna sprawa to tłuszcze. To jest kolejny bardzo ważny temat, ponieważ niestety w Polsce, na świecie promuje się piramidę żywieniową, która jest błędna. Jest ona właśnie oparta w dużej mierze na zbożach, które są niekorzystne, które zostały zmienione nawet, jeżeli chodzi o sam gatunek. Mają o wiele więcej glutenu i są to zupełnie inne zboża niż kiedyś. I kiedyś jedliśmy mało zbóż, teraz jemy ich bardzo dużo i jeszcze jemy je w gorszej jakości. Summa summarum doprowadza nas to do wielu problemów. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to unikamy tłuszczów tak zwanych przemysłowych z ziaren, tak? Czyli oleje słonecznikowe, rzepakowe i tak dalej nie są korzystne, powodują wiele stanów zapalnych i musimy skupić się na tłuszczach zwierzęcych, masło klarowane, tak, tłuszcz w mięsie, olej kokosowy, oliwa z oliwek, to są bardzo dobre tłuszcze, no i przede wszystkim tłuszcze z ryb. Tutaj też chodzi o kwasy omega-3, omega-6, o ich stosunek do siebie i zapewnienie sobie odpowiednich tłuszczy niweluje stany zapalne w naszym organizmie, a te stany zapalne i wykluczenie też właśnie zbóż i tak dalej, te stany zapalne powodują bardzo dużą ilość wszelkiego rodzaju schorzeń w naszym ciele, tak? Jak w moim wypadku zapalenie zatok, czy nawet depresja. Te pokarmy, złe pokarmy powodują właśnie problemy w całym naszym ciele. I ja słyszałem od wielu, naprawdę wielu osób, różnych osób, gdzie zmiana diety, czy to na ketogeniczną, czy na paleo, powoduje niesamowitą poprawę zdrowia, jeżeli chodzi o sytuację, gdy mamy właśnie jakieś problemy. Natknąłem się na to pierwszy raz chyba w książce Jordana Petersona 12 zasad życia, który opisywał problemy swojej córki, która miała akurat zapalenia stawów. On też, Jordan Peterson, miał jakieś tam problemy, nie pamiętam dokładnie jakie, ale w ich przypadku dieta bodajże chyba ketogeniczna, czyli bardzo mało węglowodanowa, rozwiązała wszelkiego rodzaju problemy, jeżeli chodzi o zdrowie. I teraz dieta oparta właśnie na niskiej ilości węglowodanów, na produktach, które są takie typowe dla jaskiniowca, jest w stanie wyeliminować masę chorób. I jest to nie tyle dieta, ale sposób jakby żywienia poparty takim zdrowym rozsądkiem, tak? Bo jemy to, co zawsze nasz gatunek jadł. Czyli jemy dobrej jakości mięso, jemy warzywa, jemy dobre tłuszcze, no i unikamy chipsów, słodyczy, żywności przetworzonej i tak dalej, i tak dalej. I nie ma w tej diecie nic, co tak naprawdę można by za bardzo podważyć, bo niejedzenie chipsów, słodyczy, lodów naprawdę nikogo nie zabije, a po czasie odzwyczajamy się od tego. Na tej diecie możemy jeść dosyta, możemy jeść tłusto i nasz organizm tak naprawdę przemienia w tłuszcz węglowodany, a nie jest tak, że jedząc tłuszcz tyjemy, tak? To jest kolejny wielki mit, który gdzieś tam w XX wieku został wrzucony do społeczeństwa. Polecam się zainteresować dietą paleo, jeżeli nawet teoretycznie jest z Wami wszystko ok. Zróbcie sobie taki test 30-dniowy. Zobaczycie, że pewnie schudniecie sporo. Na moim brzuchu pojawił się naprawdę kaloryfer wręcz od czasu stosowania tej diety. I do tego no, zobaczycie ogromne przypływy energii. U mnie skończyły się problemy z bezsennością, depresja minęła, nie były konieczne żadne leki antydepresyjne. Śpię lepiej, czuję się lepiej, wyglądam lepiej, nie potrzebuję drzemek w ciągu dnia, nie mam nagłych ataków głodu, ponieważ jedząc rano na przykład jajka z masłem klarowanym i z warzywami i dodaję sobie do tego na przykład troszeczkę chleba gryczanego, bo gryka nie jest zbożem. Nie będę wchodził w szczegóły, polecam sobie doczytać, na czym polega dieta paleo, ale odkryłem nowe pokłady energii, mam więcej siły, jestem pozytywnie nastawiony i pozbyłem się schorzeń, które dokuczały mi naprawdę od wielu, wielu lat. I ja uważam to za zajebiście ważne odkrycie, z którym się chcę z Wami podzielić, bo myślę, że wielu z Was może naprawdę wiele problemów w swoim życiu, czy to gdzieś tam natury tego, jak się czujecie, czy tego, co Wam dolega, możecie naprawdę wiele rzeczy taką dietą paleo, podejściem jaskiniowców, czyli ludzi, którzy żyli na ziemi od zawsze, tak? Wiele na dobre zmienić, tak? Czyli pierwsza dieta. Druga sprawa to ruch, tak? Wracając jeszcze do diety. Jeżeli chodzi o dietę i biznes, bo wielu z Was ma takie parcie na tworzenie biznesu, na publikacje na Amazonie, tak? Na tworzenie swoich produktów. I ja też mam i ciągle to robię, ale powiem Wam, że po osiągnięciu świetnych zarobków, gdy zacząłem dużo zarabiać i po prostu w moim życiu pod kątem takim zawodowo-finansowym udało się dużo, to wciąż byłem smutny, nieszczęśliwy i nie wiedziałem dlaczego. Pieniądze nie rozwiązały moich problemów, a dopiero właśnie dieta i te zasady jaskiniowców pozwoliły mi odnaleźć o wiele więcej szczęścia niż gdzieś tam te aspekty finansowe. Także tym bardziej zachęcam każdego do zainteresowania się tematem przy okazji tworzenia swojego biznesu. Druga sprawa to ruch, tak? Czyli ćwiczenia fizyczne. I Będąc nieraz w jakichś drogich hotelach czy w ośrodkach wypoczynkowych, widziałem jak, ja to już kiedyś mówiłem, jak turyści pakują na swoje talerze ogromne ilości jedzenia, wpychają w siebie płatki śniadaniowe, mleko i tak dalej, i tak dalej, cukry, jedzenie przetworzone a ich tyłki, tak, tych turystów są takiej wielkości. Nie chcę nikogo obrażać, ale uważam, że wielu ludzi ma problem i całe szczęście w Polsce jeszcze otyłość nie jest takim problemem jak na Zachodzie, jak w Wielkiej Brytanii na przykład, czy w Stanach, ale jednak robi się to coraz większym problemem. I teraz poza dietą ruch pozwala nam wzmocnić nasze ciało, tak? Nie chodzi tutaj <clears throat> wcale o to, żeby chodzić na siłownię, mieć skomplikowane plany treningowe i żeby mieć trenera, żeby pić odżywki białkowe, bo jeżeli pójdziecie na siłownię, to prawdopodobnie będziecie jakby musieli poddać się temu czemuś, tak? Temu, żeby iść takim planem treningowym jak wszyscy. Nie, nie o to chodzi. W filozofii jaskiniowców, tak? W filozofii paleo chodzi o to, żeby po prostu ćwiczyć, tak? Żeby podnosić ciężary. Nie muszą być to skomplikowane ćwiczenia, mają być to po prostu wolne ciężary, które wzmacniają nasze kości, wzmacniają nasze mięśnie, nasz szkielet, nasze ciało. Wybrać się na przykład 2 razy w tygodniu na siłownię, wykonać podstawowe ćwiczenia i to świetnie działa na nasz organizm, ponieważ w przeszłości nasi przodkowie musieli wybudować sobie schronienie, ściąć drzewo i tak dalej. Nawet jeszcze kilkadziesiąt lat temu nie było samochodów. Porozmawiajcie ze swoją może babcią czy mamą, że wszystkie zakupy trzeba było nosić w rękach, wszystko trzeba było zrobić samemu i nie było tego problemu, jaki jest dzisiaj, że musimy zapisywać się na siłownię, żeby pobiegać czy podźwigać ciężary, ponieważ cały czas było coś do zrobienia, cały czas trzeba było coś podnieść, trzeba było gdzieś iść na nogach, a teraz jesteśmy właśnie w takiej pułapce jak ta gotująca się żaba, że no niestety jesteśmy uwięzieni i sami musimy sobie aktywnie wyznaczać wysiłek fizyczny, co jest nie takie łatwe, bo gdy ten wysiłek fizyczny jest konieczny do przeżycia, gdy trzeba się gdzieś wybrać, trzeba coś zrobić, to my tego nie odczuwamy, ale gdy musimy się sami zmusić do pójścia na siłownię, to jest już trudne, bo to nie ma w sobie żadnego innego celu poza samym ćwiczeniem. I stąd też ta epidemia otyłości, gdy ten ruch w obecnych czasach nie jest konieczny, a o czasach od ostatniego czasu, gdy jesteśmy zamknięci w domach, gdy się promuje niewychodzenie, uważanie i tak dalej, i tak dalej, no to jeszcze gorzej się dzieje, ponieważ nawet małe dzieci są odcięte od szkoły, od ruchu.
I jest to duży problem i podejście właśnie jaskiniowca, zainteresowanie się takim zdrowym trybem życia w tych czasach zyskuje jeszcze bardziej na wartości. Poza podnoszeniem ciężarów warto sobie robić też ćwiczenia cardio, czyli na przykład pobiegać troszeczkę, przejść się na jakiś dłuższy spacer, czyli nie skupiać się tylko i wyłącznie na dźwiganiu ciężarów, czy tylko wyłącznie na bieganiu, ale robić wszystkiego po trochu, tak jak kiedyś każdy człowiek pierwotny musiał troszeczkę pobiegać za obiadem, musiał ściąć drzewo, tak samo my potrzebujemy bardzo różnorodnego wysiłku. Ja polecam sobie wykupić kilka lekcji na przykład u trenera na siłowni, żeby nauczyć się ćwiczyć na wolnych ciężarach, troszeczkę pobiegać, wybrać się na rower, robić różne rzeczy, kiedy mamy na to ochotę. Nie o to chodzi, żeby 6 razy w tygodniu o 6 rano pojawiać się na siłowni i zapijać to szejkiem białkowym, tylko chodzi o to, żeby być regularnie w ruchu, robić różne ćwiczenia i nasze ciało wtedy jest po prostu w fajnej formie i jeżeli nie jesteście sportowcem przygotowującym się do zawodów, to spokojnie możecie odrzucić węglowodany, większość węglowodanów, ćwiczyć sobie na spokojnie i będziecie wyglądać po prostu świetnie i świetnie się czuć i będziecie zdrowi. Ostatni punkt, bardzo ważny też, jest to robienie sobie przerw. I teraz, co to oznacza? W dzisiejszych czasach gonimy jak szaleni, tak? Tworzymy swój biznes, biegamy do pracy, stoimy w korkach, biegniemy na siłownię, biegniemy na zakupy i tak dalej. Chodzi o to, żeby sobie robić przerwy. I przerwy pod kątem fizycznym, żeby sobie na przykład poleżeć czasem kilka godzin, żeby sobie zrobić raz w tygodniu dzień przerwy, żeby nawet sobie zrobić może głodówkę, ale chodzi o to, żeby dać sobie czasem czas na odpoczynek i wrzucić na luz, żeby nie pędzić bez przerwy nie wiadomo dokąd, ponieważ potrzebujemy kontaktu z naturą, potrzebujemy przerwy na sen, potrzebujemy dobrze się wyspać i czasem większa ilość snu zapewni nam może mniej czasu w ciągu dnia, ale pozwoli nam być bardziej efektywną i zdrową osobą, czyli poświęcenie czasu na dietę, na ruch, na odpoczynek tak naprawdę sprawi, że my będziemy mieć więcej czasu na stworzenie swojego biznesu, na pracowanie efektywne, na wszelkiego rodzaju inne aspekty życia. I chcę Ci pokazać, że te trzy podpunkty, właśnie dieta, sport i przerwy, odpoczynek, to jest to inwestycja, która pozwala nam osiągać w życiu o wiele więcej, bo chodzi nam o to, żeby właśnie więcej zarabiać, więcej osiągać, a czasami odpuszczenie sobie i zadbanie o inne aspekty życia pozwoli nam też w pozostałych aspektach, jakim jest biznes, osiągać o wiele więcej. Także ja zachęcam Was do Odrzucenia wygody, odrzucenia kiepskiego jedzenia, zainteresowania się dietą paleo, zadbania o swoje otoczenie, tak? Może o czyste powietrze, kupienia sobie oczyszczacza powietrza na zimę, o zamontowanie może filtrów antysmogowych w oknach, o to, o czym tutaj wszystkim mówiłem, a niekoniecznie banie się niektórych rzeczy, które są nam wrzucane do głowy przez media, bo zadbanie o te aspekty, które tutaj powiedziałem, pozwolą nam cieszyć się o wiele dłuższym życiem, być zdrowszymi i jest to świetna inwestycja na przyszłość, do której Was zachęcam. Ja tylko dodam od siebie, że nie są to jakieś czysto teoretyczne rzeczy, które ja tutaj wymyślam, które przeczytałem w internecie. Są to rady, które u mnie sprawiły, że moje życie się zmieniło całkowicie, jeżeli chodzi o zdrowie, o samopoczucie, o to, ile ja mam energii i chcę, żeby chociaż część z Was mogła pozbyć się wielu problemów, które Was pewnie dotykają, bo wiem, że wielu z Was cierpi na bardzo różne problemy, a właśnie zadbanie o nasze życie u podstaw sprawia, że my potem mamy więcej siły, więcej energii i jesteśmy w stanie skupić się na innych rzeczach, które są ważne, które nas kręcą i do tego Was zachęcam. Jeżeli Wam się ten film podobał, to zapraszam do subskrybowania, do oglądania innych moich filmów na kanale, do zapisania się na darmowy kurs Amazona i biznesu online, gdzie uczę biznesu w sieci oraz zapraszam Was do lektury mojej książki Od Kelnera do Milionera, która jest już dostępna i która też traktuje o zmianie życia na lepsze. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć.